No, powolutku. Trzymaj się linek, Natek, nie siatki, linek. Linki się trzymaj. Tak, linki na środku. Tej różowej linki. O, tak. No i teraz drugiej linki się złap. No, linek, linek, nie siatki. Linek, kochany. Powolutku. No, teraz powolutku. Powolutku, bo tu nie ma podestu. Chodź, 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 nie bój się. Po siatce ci się nic nie stanie. Tylko się trzymaj. Powolutku. Za blisko idziecie siebie. Nie chodźcie tak blisko, bo się wtedy siatki, siatki się ruszają. Dobrze, Natek, linek, linek, linek. Nie siatki z boku, tylko linek. To będzie wam łatwiej. Idź, idź, ty dobrze, Natek, idziesz, bo to się idzie po listwie.
Ten przegląd to jest sto dwadzieścia kilo.